Dzień dobry bardzo. Dzisiaj pokażę Wam, jak podrzeć rajstopy, żeby wyglądały absolutnie doskonale. Tak naprawdę jedyne, czego potrzebujecie, to rajstopy, najlepiej dwie pary, prójka, to jest takie coś, co dostaniecie w każdej pasmanterii, i nożyczki. Przede wszystkim najpierw zakładamy na siebie pierwszą parę rajstop, no bo najprościej będzie to zrobić na sobie. I za pomocą tego oto cudownego narzędzia robimy małą dziurkę. Jak sobie podważycie, to po prostu zrobi Wam się dziura. Równie dobrze możecie ją robić nożyczkami czy czymkolwiek innym, wszystko będzie działać, ale to jest po prostu najwygodniejsze. Kiedy zrobicie już taką dziurę, to wystarczy, żeby poszło z niej oczko. Może pójść samoistnie, ale szybciej będzie, jeżeli po prostu zrobicie to przy pomocy paznokci. Istotą jest, żeby zrobić w miarę nieregularne te dziury, żeby wyszła z tego taka jakby pajęczyna. I bardzo istotna rzecz, ja wzięłam w pierwszym rzucie rajstopy czterdzieści den, a w drugim dwadzieścia den. czterdzieści wzięłam po to, żeby one były takie ciemniejsze, trochę bardziej intensywne, żeby wyszła mi właśnie taka pajęczynka. Problem jest taki, że te rajstopy Wam się bardzo mocno rozciągną. One będą takie długie, więc będziecie potrzebowali nożyczek, żeby je obciąć i zrobić sobie z tego leginsy. Nie ma tego problemu, jeżeli użyjecie dwóch par rajstop dwadzieścia den, czyli tych cieńszych, ale no mi się akurat podoba ten efekt, że jest tak dużo, dużo, dużo tego takiej faktycznie pajęczyny, a na to jest tak jakby druga warstwa, która ma to tak trochę przytrzymać, scalić. I w sumie istotna rzecz, raz jeden faktycznie zdarzył mi się fuck up przy okazji robienia, zdejmowania tych rajstop, ponieważ y, jak je zdejmowałam, to jedna nogawka, nogawka wyszła mi na zewnątrz i ona się zaplątała, w sensie one się tak zbijają, że nie będziecie w stanie później tego rozdzielić, więc nie rozdzielajcie tego. Mam nadzieję, że za bardzo nie będzie widać mojego epickiego siniaka na kolanie. No to jedziemy.
To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że efekt Wam się podoba i że będziecie nosić i pochwalicie się na Instagramie na przykład, czy coś i oznaczycie mnie, żebym też sobie mogła zobaczyć, jak Wam wyszło.